Witajcie! Nowa rasa. Nowa rasa prawdopodobnie powstanie w Skibidi Toilet. Mamy ku temu wiele wskazówek, więc serdecznie Was zapraszam na kolejny odcinek. I definitywnie moim zdaniem nowa rasa będzie wprowadzona przez Skibidi do Skibidi Toilet przez Booma. Zobaczcie zresztą sami, serdecznie Was do tego zachęcam, żebyście tutaj wbili. Dodatkowo zajmiemy się też informacjami czy rzeczami, które być może pominęliśmy, a które są bardzo ważne dla całej tej fabuły i wasze teorie również będą na odcinku, więc zacznijmy od tego przede wszystkim. Już wcześniej, dużo wcześniej mieliśmy pewne wskazówki co do tego, czy powstanie nowa rasa. W ogóle patrzcie, coś jest, co pominęliśmy. Patrzcie, tu jest w ogóle... Co to jest? Czy to jest głośnik? Widzicie to tutaj? To jest ciekawe, patrzcie. Tu jest głośnik ze słuchawkami i z jetpackiem, czyli mamy zupełnie nowe ulepszenia dla... Widzę pierwszy raz tego głośnika, więc to jest mega fajne, ale słuchajcie, zanim przejdziemy do mojej teorii, to przede wszystkim warto zaznaczyć, słuchajcie, chociażby w momencie, kiedy naukowiec ginie, co możemy zobaczyć, to jest to, że ten telewizor, który ma na ramieniu TV Man, on został uszkodzony, tak jakby ktoś go uszkodził. Nie wiemy dalej, kto to był, możemy się domyślać i prawdopodobnie w dodatkowych scenach do podsumowania sezonu albo w dodatkowych scenach dla całego odcinka 70 my poznamy historię, co się stało, że Tytan TV Man miał uszkodzony ten telewizor. Dlaczego tak uważam? Ponieważ Boom jakby nie będzie robił coś na zasadzie takiej, że wiecie, to musiało być zamierzone i to musiało zostać zrobione w czasie nagrywania tego odcinka, więc Boom pewnie zrobił coś takiego, że nagrał dodatkowe sceny, które znajdą się gdzieś potem w jakichś innych filmach, albo w podsumowaniu sezonu, albo w podsumowaniu całego odcinka 70, bo on robi te full epizody, prawda? Zresztą jak sobie przejdziemy tutaj do Booma, moi drodzy, i popatrzymy na part 2, bo to w parcie 2 mieliśmy jakby tutaj już, to nam się przyda, bo to jest bardzo istotne tutaj w parcie 2, co jest swoją drogą, to nam się przyda do naszej teorii, ale to był chyba part 1, gdzie się Tytani pojawili, prawda? Tak, tutaj. No i ten rzucił, słuchajcie, tym mieczem do TV Mana i on jakby potem zaczął wyciągać ten miecz. Już w tym miejscu jakby te wszystkie jego monitory były naprawione i nie uległy zniszczeniu, więc prawdopodobnie dodatkowa scena, o której wam wspominam, wy trafnie też to zauważyliście w komentarzach, ja też to widziałem, ale nie wspominałem wcześniej, bo teorie dotyczyły czego innego, natomiast tak, rzeczywiście jakby tutaj jest to, że ten jeden z telewizorów zdecydowanie został zniszczony.
Przejdźmy teraz do tej teorii, o której wam chcę powiedzieć, czyli o nowej rasie, która już została nam zaspoilerowana kilka razy. Przede wszystkim, słuchajcie, w odcinku 70, czy nawet już nieco o wiele wcześniej. Chodzi o, słuchajcie, o komputery. Co jest bardzo istotne na tym fakcie, albo słuchajcie, tutaj mikrofale, bo to różnie można interpretować, natomiast komputery, ludzie, komputery na pewno zostaną wprowadzeni i nie podzielam argumentów takich, jak mówi Elite, że czy niektórzy z was, że co to za nowa rasa komputerów, która, no Just Cozy też mówił, że na pewno nie będzie tej rasy, ponieważ no co nowego by mogła dać, a ma naprawdę bardzo dużo możliwości, bo ta rasa mogłaby być już oficjalnie taką rasą, która mogłaby być mega kompatybilna z kamerami, z telewizorami czy z głośnikami, prawda? Natomiast tu już mieliśmy pierwszy przeciek. Dlaczego te komputery nie mają klawiatury, myszki, nie mają jednostki głównej, tak? I są same monitory. Moim zdaniem to już oznaczało to, że Boom wtedy nam, a pamiętajcie, że on robi niektóre rzeczy tak, że on nam spoileruje. Tak było na przykład z agentami, o którym wam wspomnę za chwilkę. Więcej w ogóle na ten temat wam opowiem potem. Natomiast to jest moim zdaniem już pewien spoiler tego, że pojawią się PCMani. Dodatkowo w odcinku part 3 mamy na jego biurku znowu komputer. Słuchajcie, w tym razem tu jest klawiatura i myszka, natomiast znowu zostało to zaspoilerowane. Po prawej stronie na tym biurku, z perspektywy jak patrzymy, mamy kamery, telewizory i głośniki, co świadczy jakby o tej całej sojuszu, który tam jest, tak? Natomiast tutaj po lewej stronie jest monitor, czyli prawdopodobnie jakby kolejna rasa, która się pojawi. Dlaczego tak uważam? Ponieważ Boom tutaj powiedział oficjalnie, że o wiele gorszym, mocniejszym, większym zagrożeniem właśnie będą te UFO astrotoalety. A żeby walczyć z astrotoaletami, potrzebne są nowe urządzenia, nowe umiejętności. Jak widzicie, jakby TV Mani, Tytani nawet, Tytan ulepszony TV Man był bardzo słaby w porównaniu do tego astrotoalety, która się pojawiła, więc musimy mieć to na uwadze. Zresztą już wcześniej widzieliśmy te walki, jak oni, Tytani, nie dawali sobie radę z tym astrotoaletą, która tutaj się pojawiła, bo potrafiła jakby skumulować tę energię, nie dość, że potrafiła, wiecie, to jest jakby tak, że ten astrotoalety potrafią myśleć o wiele bardziej, są świadome niż zwykłe Skibidi Toilet. Do tego ta technologia pozwala kumulować jakby, wiecie, no energię. Patrzcie, ten Tytan TV Man wystrzeli w niego i on skumuluje tą energię i wrzuci do Tytana, więc to wszystko składa się na to, że będziemy potrzebować albo nowej rasy, albo potrzebować nowych technologii, które będą w stanie konkurować z UFO toaletami. Więc to wszystko moim zdaniem składa się na całość, że jednak PCMani powrócą. Poza tym, tak jak mówię, Boom potrafi robić takie rzeczy, które wcześniej nas nie informował o tym, znaczy pokazywał nam to, ale my nie byliśmy tego świadomi. I na przykład jak przejdziecie sobie do odcinka, gdzie my weszliśmy tak naprawdę tutaj, 69, słuchajcie, 69, zobaczcie jak, bo tu już byli ci zieloni agenci i zobaczcie, jak oni się dziwnie zachowywali, jak pojawił się właśnie ta walka tutaj. Czekajcie, gdzie to jest? No, oni się tutaj, o, zobaczcie, to jest ten mały moment, gdzie ci wszyscy obracają się w tę stronę. O, a ci, bo to są ci zieloni, oni na coś się umawiają, więc słuchajcie, naprawdę było bardzo fajnych takich rzeczy, które przegapiliśmy, a jeżeli chcecie poznać więcej takich szczegółów, których nie jakby przegapiliśmy i dotyczących właśnie tych agentów, to was zapraszam na mój kanał drugi o Skibidi Toilet. Zapraszam was na ten kanalik tutaj, to jest Brod Reaguje 2. Jak widzicie tutaj robimy sobie reakcje na różnego rodzaju inne serie Skibidi Toilet, komentuję i analizuję odcinki innych ludzi, którzy komentują, analizują Skibidi Toilet. Jakby rozmawiamy na ten temat, drugi kanał, ale też was zapraszam na kanał Brod Horrory, gdzie są informacje i takie teorie o Poppy Playtime, Garten of Banban oraz oczywiście Cyfrowy Cyrk. A teraz przejdźmy do waszych teorii. Oczywiście linki do tych kanałów w przypiętym komentarzu. No dobra, zaczynajmy. Krokodyl. Brod, mam teorię. Pamiętasz, jak mówiłeś o ludziach komputerach? Chodzi mi o to, że jak pokazuje się Secret Agent, pokazuje się to tam na stoliku była kamera, głośniki i telewizor, a po lewej stronie był komputer, więc może serio będą ci ludzie komputery. Właśnie w dzisiejszym odcinku poruszyłem ten temat, krokodylu. Pozdrawiam, fajny awatar, kura i <laughs> z butach. Lubisz G-Mana? Nie przepadam za Skibidi Toilet. A Block Maker Singing Commonets. Co? Nie rozumiem Diana, ale pozdrawiam. Ej, czy ktoś zauważył, że Tytan Cameraman ma nagle rękę? Serio ma rękę tutaj na tym? Czekajcie. Aż mnie teraz zaciekawiło. Sprawdźmy to. Ale wydaje mi się, że on tutaj nie miał. Nie, on nie ma ręki. Słuchajcie, nie wydaje się, żeby on miał tu rękę. Bo to jest ręka tego TV Mana. Ten sięga tu. A nie, to wygląda tak rzeczywiście, jakby miał rękę, nie? Ty, rzeczywiście. <laughs> Co jest? Czyżby mu wprawili tam od razu?
Czekajcie, no. Ty, no rzeczywiście to wygląda, jakby miał rękę. Ale jazzy. To ciekawe czemu. Zajmiemy się tym tematem następnym razem. Trafne spostrzeżenie, Saman. Hej Brod, mam teorię, że duży Astro Skibidi Toilet zniszczy Tytana TV Mana. Na pewno będzie jakiś, słuchajcie, w 71 odcinku będzie znowu się stanie coś nieoczekiwanego. Być może G-Man się pojawi, albo kolejne Astro Toalety. Brod, ciemnego głośnika może się nie uda uratować, bo jego głośnik się lekko rozpadł i prawdopodobnie nie ma głośników inżynierów, a kamerameni inżynierowie mogą sobie nie poradzić z naprawą, bo gdyby inżynierowie głośniki byli pewni wcześniej, naprawili tego dużego głośnika, co przytrzymywał drzwi. Wiecie co? Wydaje mi się, że jest, wiecie, to wszystko zależy tak naprawdę od tego, co Boom postanowi, bo jeżeli będzie chciał, to on w jakiś sposób naprawi i ożywi tych Dark Speakermana czy Ninja. Natomiast jestem przekonany, że oni wrócą w pewnym momencie, tylko z wykasowaną pamięcią. No ale zobaczymy, jak będzie.